TW 1025 Filozof. Autor Marie Carré. Wydawnictwo Antyk. Marcin Dybowski. Rok 2010. Wybrane fragmenty czyta Lenka Miller. Ze wstępu. Niniejsza książka ukazująca penetrację katolicyzmu przez agenturę po raz pierwszy została opublikowana w 1972 roku we Francji. Nie jest ani dokumentem historycznym, ani powieścią. Marie Carré, dzięki której te agenturalne zapiski zostały opublikowane, urodzona w kalwinizmie, gorąco poszukiwała od 16 roku życia rozwiązania kwestii prawdziwego Kościoła Chrystusowego. Gdy miała 23 lata, to poszukiwanie doprowadziło ją do wstąpienia do Kościoła katolickiego. Od samotnego poznawania Biblii pełnej widocznych sprzeczności doszła do spokojnej radości dziecka Bożego, obdarzonego przez Ojca wszelkimi dobrodziejstwami i pokojem katolicyzmu. Będąc pielęgniarką, opiekowała się umierającym nieznajomym, który miał przy sobie tajemnicze zapiski. Przedmowa. Jestem tylko pielęgniarką i oto, co zobaczyłam w pewnym kraju, nazwy którego nie wymienię, w szpitalu, który powinien zostać anonimowy. Wskutek wypadku samochodowego umierał tam pewien bezimienny człowiek nieznanej narodowości. Człowiek bez jakichkolwiek dowodów tożsamości. Miał jednak w torbie papiery, które byłam obowiązana zbadać. Jeden z nich zaczynał się od następujących słów. Jestem człowiekiem bez nazwiska, bez rodziny, bez ojczyzny, bez dziedzictwa.
Zapiski. Surowa ocena symbolu apostolskiego i siedmiu sakramentów. Pracując nad nowym katechizmem, który będzie można nazwać katechizmem religii człowieka, doszedłem do przekonania, że będzie rzeczą rozsądną przygotować serię wydań i dawkować każdorazowo zmiany i ograniczenia, aby ludzi do tego przyzwyczajać. W pierwszym wydaniu należałoby skromnie usunąć tylko dwa punkty z symbolu apostolskiego. Najpierw zastąpić wyraz katolicki wyrazem uniwersalny, który zresztą znaczy to samo. Ważne jednak jest to, żeby wyraz katolicki już nie raził uszu protestantów, ani też wiernych obrządku rzymskiego nie skłaniał do mniemania, że są nad chrześcijanami. Następnie należy bez ogródek znieść kult świętych. W tej chwili zależy mi na tym, żeby najpierw usunąć tych wszystkich, którym naprawdę świętości nie udowodniono, jak również tych, którzy nie odnieśli rzeczywiście sukcesu. Dalej należy usunąć wszystkich tych, którzy wspierali walkę z reformą, ponieważ ta sprawa nie wiąże się już z dzisiejszym czasem, kiedy to troska o jedność przenika wszystkie serca. Później należy szczególnie chytrze, lecz dyskretnie i z wielkim namaszczeniem i kilkoma krokodylimi łzami domagać się rehabilitacji, a następnie beatyfikacji, a nawet kanonizacji najwybitniejszych herezjarchów. Szczególnie tych, którzy afiszowali się płomienną, niszczycielską i wybuchową nienawiścią do Kościoła rzymskiego. Trzeba najpierw wypuszczać balony próbne, na przykład z Lutrem. Jeżeli zaś katolicy na to nie zareagują, znaczyć to będzie moim zdaniem, że się nie oburzają. Z kolei należy usunąć sąd, niebo, czyściec i piekło. To jest najłatwiejsze. Wielu jest skłonnych wierzyć, że dobroć Boża stoi ponad wszystkim występkiem. Trzeba więc kłaść nacisk tylko na tę dobroć. Zresztą Bóg, który nie będzie już budził strachu, rychło stanie się Bogiem, o którym przestaje się myśleć.
Jak Kościół uniwersalny będzie śpiewał chwałę człowieka. Trzeba za pierwszą konieczność uznać zupełne zrewidowanie słów mszy, a nawet dobrze będzie zaprzestać używania samego słowa msza i zastąpić je słowem uczta bądź wyrazem Eucharystia. Odnowa mszy powinna zminimalizować znaczenie tego, co nazywają konsekracją i nadać komunii o wiele bardziej banalną formę. Wystąpimy z sugestią zrezygnowania z podwyższonego ołtarza i zastąpienia go niewielkim stołem, absolutnie pustym, przy którym kapłan będzie stał odwrócony twarzą do ludzi. Każdy tekst wchodzący w skład ordinarium mszy należy starannie porównać z tekstami przyjętymi przez Anglikanów i Luteranów, aby zachęcić bądź do opracowania jednego tekstu, bądź do przyznania pierwszeństwa wariantom możliwym do przyjęcia przez wyznawców tych religii. Nadto trzeba, żeby wierni odzwyczaili się od przyklękania, czego trzeba będzie absolutnie zabronić podczas komunii. Hostię należy jak najrychlej dawać na rękę dla przyćmienia całego pojęcia świętości. A żeby zdesakralizować kult, należy kapłana nakłonić do odprawiania mszy w języku lokalnym, a w szczególności do wypowiadania słów konsekracji jako pewnej relacji, którą one są w istocie. Niechaj msza będzie tylko wspólnotowym posiłkiem dla najwyższego dobra braterskiej ludzkości. Skoro msza będzie już tylko ucztą, nie będzie aktem adoracji, nie będzie dziękczynieniem za iluzoryczne dobrodziejstwa, nie będzie aktem przebaczenia, którego nie jest w stanie udzielić. Nie będzie można kierować próśb o cokolwiek do tajemnicy nieznanego, lecz ze wszystkim zwracać się do człowieka. Kościół uniwersalny będzie w końcu powołany na chwałę człowieka, będzie wynosił jego wielkość, siłę i tężyznę, wywyższał jego prawa i opiewał jego zwycięstwa.